Kapelan zakładu karnego jest normalnie zatrudniony, albo często zatrudniony. Jest to normalna jego praca, tak jak w szkole. Ale są też takie sytuacje, że jadę do zakładu karnego, kapelan e, robi tak zwaną pokazówę, a mój kolega do mnie mówi: Grzesiek, ale wiesz co, my tak nie mamy na co dzień. Bo ja do niego mówię, ale macie fajnie, raz w tygodniu pewnie takie macie spotkanie i w ogóle. On mówi, nie, ty przyjechałeś i on taką pokazówę zrobił. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Grzegorz Czerwicki, kanał Nie Jesteś Skazany, opowieści zza krat. Bardzo się cieszę, że jesteście w dzisiejszym odcinku. Zabieram Was do zakładu karnego, w którym przesiedziałem, w które odwiedziłem i w których spotkałem, w których spotkałem, wiecie kogo? Jak różaniec, to czyli kto? Kapelani zakładów karnych. Co tak naprawdę robią kapelani w zakładów karnych, w zakładach karnych? Eee, nie wiem, czy ktoś w ogóle się orientuje lub nie orientuje, że kapelan zakładu karnego jest normalnie zatrudniony, albo często zatrudniony. Jest to normalna jego praca, tak jak w szkole. Przychodzi, ma działać, ma pomagać, ma zbliżać do Boga, ma spotykać się i on ma być tą pierwszą Ewangelią, którą być może nie jeden z osadzonych, skazanych, tymczasowo aresztowanych chłopaków lub dziewczyn będzie mógł przeczytać. Właśnie patrząc na niego, właśnie w taki sposób, jak on ich traktuje, jak do nich mówi, jak z nimi rozmawia, jak na nich patrzy. No właśnie, jak jest z tymi mm, kapelanami? Jak wygląda praca kapelana? Moje doświadczenie z zakładu karnego, w którym siedziałem, siedziałem w kilku e, i tak naprawdę o kapelanie słyszałem chyba tylko w dwóch zakładach karnych, a chyba tych zakładów karnych, tak, nie, dwóch, było około dziewięciu, ale było, było ich dziewięć, a o dwóch słyszałem, że są, jak siedziałem w więzieniu. Jak się nawracałem, no to jak się nawracałem, to super, jak się nie nawracałem, to w ogóle nie wiedziałem, że są, nawet nie, nikt nie informował, że jest msza, nikt nie dawał znać, że jest msza, ale też mnie to nie interesowało. Chyba żeby tam pójść i e, naszpącić. Ale e, jak się nawracałem, to faktycznie poznałem kapelana z zakładu karnego w Nowym Wiśniczu, proboszcza, z którym mam obecnie kontakt. Pozdrawiam go serdecznie, jeżeli to ogląda. Pewnie jakiś wierny z jego parafii, bo na tej parafii też byłem, pewnie powie, że Grzesiek o nim mówił. Super proboszcz, fajną robotę robi, przychodzi, odwiedza, odwiedza tych, którzy no, siedzą na izolatkach i którzy nie mogą po prostu uczestniczyć, ale on ich odwiedza w jakichś tam spotkaniach, czy nie mogą brać udziału w mszy, on ich odwiedza, wiem. E, tych, którzy są na ochronkach, czyli na celach chronionych, którzy tam narobili różnych e, głupot, żeby siebie ratować i no i tam trafili, ewentualnie ci, którzy tam trafili, ponieważ mieli jakieś zatargi, jakieś trudności, albo ktoś im po prostu aferę wy, wykręcił. Może kiedyś o tym opowiem. Jakby Cię to zainteresowało, daj znać w komentarzu. Ale ten proboszcz, on jak przychodził do zakładu karnego, to faktycznie było go widać i było go słychać. Było go widać, że przychodził, odwiedzał też cele, jak mu funkcjonariusze po, pozwalali, ale on miał tą chęć i on ma tą chęć, żeby to robić, żeby wejść na cele, żeby zapytać co u ciebie, żeby zapytać jak z rodziną, żeby powiedzieć o Bogu, ale nie w natrętny sposób, żeby się uśmiechnąć. Pamiętam, jak em, przychodził i nawet czekoladą częstował. Pamiętam, jak różne e, organizował też e, rzeczy, które się tam działy. Pamiętam, jak ja do niego chodziłem i jak z nim rozmawiałem na temat Pisma Świętego. Jeżeli ktoś się nawraca, to potrzebuje tej rozmowy o Słowie Bożym, bo jest głodny Słowa. A często w zakładach karnych, często, tu podkreślę, to nie jest przypadek, często w zakładach karnych nie ma tego kapelana. Nie ma tego kapelana. Dzięki Bogu często powtarzam, że są też inne ugrupowania religijne, takie na przykład jak Zielonoświątkowcy, czy inaczej zwał protestanci, więc oni też wiem, że robią fajną robotę, rozmawiają na temat Słowa Bożego, bo mi koledzy mówią, katolicy, którzy chodzą do nich na spotkania, gdzie kapelan nawala, nie przychodzi, nie, re, nie realizuje swojej pracy albo jest mało zaangażowany, ale kapelani też są dla funkcjonariuszy, często się o tym nie mówi, dla funkcjonariuszy, żeby z tymi funkcjonariuszami porozmawiać, czyli są dla jednych i dla drugich. Ale jeżeli jest balans w tym wszystkim taki, że nie ma na jedną stronę zbyt dużo i na drugą zbyt dużo, tylko jest po środku, bo często, wiecie, prościej jest przyjść do zakładu karnego funkcjonariuszowi, znaczy kapelanowi i, i co tu zrobić i pogadać tylko z, z funkcjonariuszami, nie? No bo ze złodziejami mu się wydaje, że trudno, że oni go nie zrozumieją, albo zadają głupie pytania, albo będą sobekę z niego robić, nie? Chłopie, jeżeli chodzisz do tego więzienia, jesteś księdzem, naprawdę z całego serca cię o to proszę, weź się do tego przyłóż. Proszę cię naprawdę z całego serca, w imieniu Jezusa Chrystusa, weź się do tego przyłóż, bo oni tego potrzebują. Oni potrzebują mszy, potrzebują adoracji. Jak teraz jeżdżę ze spotkaniami, ale takimi ewangelizacyjnymi, stricte ewangelizacyjnymi, to jak jest kapelan, to ja go proszę, żeby wystawiał Pana Jezusa tym chłopakom. Pamiętam taką sytuację, pojechałem do jednego z zakładów karnych. Okazało się, że w tabernakulum w kaplicy nie ma, e, nie ma Pana Jezusa i pogadaliśmy chwilę i no i mówi ten kapelan, że to, to zakład karny jest bardzo ciężki i w ogóle i tak dalej. No to ja się uśmiecham i mówię, słuchaj, to załatw tego Pana Jezusa, sprowadź go tutaj do tego więzienia. Uwierz mi, że się dużo zacznie zmieniać. Uwierz mi, jak będziesz robił dziesięciominutową adorację chłopakom, którzy do ciebie przychodzą, to będą niesamowite nawrócenia. Będziesz tego doświadczał, bo ja widzę, jak to się dzieje. Widzę i słucham, jak oni chcą się spotykać z żywym Bogiem, o którym ja im opowiadam, o którym jak jesteś kapelanem, którego ja spotkałem na przykład w, w różnych zakładach karnych, <clears throat> ale jak jesteś kapelanem zaangażowanym, to rozmawiasz. Ostatnio w Piotrkowie Trybunalskim tak byłem i tam był kapelan właśnie jezuita, e, gdzie świadectwo o nim nie dał mi on, skromny człowiek, ten kapelan, ale dał mi złodziej, który był u mnie na spotkaniu, który dostawał tipy, które dawałem, żeby mógł się jakoś poukładać, któremu dałem książkę, bo wspomniał, że najtrudniej było mu przebaczyć sobie samemu i Bogu, że nie wiedział, jak to w ogóle zrobić, że nie wiedział, jak przebaczyć rodzicom. Dałem mu książkę, bo mieliśmy podobny przypadek. Jego rodzice już nie żyją, u mnie też tata nie żył i mu przebaczałem. Porozmawialiśmy o tym. Dostał wskazówkę i jemu się to chce robić.
Cześć, witaj, nazywam się Grzegorz Czerwicki. Dziękuję Ci, że jesteś na tym kanale. Jeżeli podoba Ci się odcinek, treść, którą właśnie oglądasz, to daj subskrypcję, daj łapkę w górę. Proszę Cię, daj komentarz, bo dzięki Tobie mogę wzrastać, dzięki Tobie mogę się rozwijać i mogę tworzyć nowe treści i pokazywać ludzi, którzy wychodzą z więzienia, zmieniają swoje życie, a do tego mogę zabierać Cię do zakładu karnego i opowiadać z pierwszej ręki opowieści, jakie tam się działy. Daj suba, daj łapkę. Dzięki, że jesteś.
Ale ten kapelan, który w Piotrkowie Trybunalskim porozmawiał z tym chłopakiem, ten chłopak dał świadectwo o tym, jak dobrym kapelanem jest ten ksiądz, bo z nim porozmawiał, podprowadził go, jak ma wybaczyć sobie i jak ma pogadać z Bogiem o wybaczeniu Bogu, bo nawet Boga obwiniał. Świetne to było. Ale są też takie sytuacje, że jadę do zakładu karnego, kapelan e, robi tak zwaną pokazówę, a po spotkaniu z nim wszystko rozchodzimy się, a mój kolega do mnie mówi: Grzesiek, ale wiesz co, my tak nie mamy na co dzień. Bo ja do niego mówię, ale macie fajnie, raz w tygodniu pewnie takie macie spotkanie i w ogóle. On mówi, nie, ty tu przyjechałeś i on taką pokazówę zrobił.
Kurczę, paka, no nie rób pokazówy. Jesteś wysłannikiem Pana Jezusa. Czy praca w więzieniu jest trudna z twojej perspektywy? Pewnie. Czy się mogą z ciebie śmiać, nabijać i w ogóle nie wiadomo? Pewnie. Ale bądź sobą. Jak nie wiesz, jak to zrobić, to trochę ci podpowiem. Będąc sobą, opowiadając o swoich pasjach, opowiadając o tym, jak ty żyjesz z Bogiem, o swoich porażkach, o trudach, o zwycięstwach, opowiadając o adoracji, jak ty adorujesz Pana Jezusa, jak z Nim rozmawiasz, czy w ogóle z Nim rozmawiasz, jak budujesz z Nim relacje. Oni chcą właśnie poznać, jak budujesz relacje z Bogiem żywym. Taki mój tip dla ciebie. Bądź autentyczny. Zachęcaj ich do tego, żeby na msze przychodzili i czytania czytali. Zachęcaj do spowiedzi. Taki podstawowa rzecz, jeżeli chodzi o spowiedź. Ja pamiętam z mojego doświadczenia, jak to wyglądało, że nie chciałem iść do spowiedzi, bo wszyscy uważali, że jak pójdę do spowiedzi, to będę donosił. Bzdura! Nie ma takiego czegoś. Wiadomo, że ktoś może być niepoukładany, ale wtedy nie wiesz, czym ma iść do spowiedzi. Za kratami też jest spowiedź. Też jest i ona działa. I naprawdę pomaga. Kto doświadczył, ja i wielu chłopaków, którzy mi opowiadają, co się działo, jak poszli do spowiedzi. Pierwsze, bardzo dobrze czuli się wewnętrznie. Ja to znam. Mieli dużo spokojniejszy sen nawet. Lepsze myślenie, więcej widzieli. Rozeznawali bardziej, co jest dobre, a co złe. Rozumiecie? I ja też pamiętam taką sytuację. Odciągnęli mnie, żeby nie iść do spowiedzi, bo były narkotyki na celi. Po tygodniu poszedłem do spowiedzi, wyspowiadałem się. Po dwudziestu jeden latach się wyspowiadałem. Oczyściłem siebie, zrobiłem sobie dobry serwis. Naprawdę, dwadzieścia jeden lat nie, nie byłem na serwisie duchowym. Łoj, co tam się działo? Może to gdzieś w, tej, w innej serii opowiem. Ale wróciłem pod celę, powiedziałem, że byłem na spowiedzi, to była panika. Była panika. Chowali te różne rzeczy, te narkotyki, sterydy, bo myśleli, że doniosłem na nich. Ale nikt nie wjechał i nie zrobił kipiszu. Nikt nie skontrolował celi. Nikt nie znalazł tych narkotyków. Wiecie czemu? Bo ja poszedłem załatwić swój rachunek sumienia. Poszedłem powalczyć o swoją duszę. O to, żeby siebie zmienić. I mi się udało. Pokonałem to. Pokonałem siebie. Poznałem fajnego księdza, który do mnie mówił właśnie w więzieniu. Ja im nie przeszkadzam. Ja im tylko wrzucam pomysły, a często oni wrzucają pomysły i sami robią. Od jasełek po występy dla dzieci i innych, e, którzy przychodzą do nich na widzenia, czy dla funkcjonariuszy.
Tak, to były te zakłady karne i jest w tym zakładzie karnym, w którym ja też się nawracałem, e, taki ksiądz Adrian, który też jest niesamowity. Wiele razy słyszałem, że przychodzi do zakładu karnego, spotyka się z chłopakami, ale też spotyka się indywidualnie. Często słyszałem, jak e, goście, e, koledzy mi opowiadają, że on przychodzi z Panem Jezusem specjalnie do nich. Wiecie, to jest nieprawdopodobne. On kiedyś uratował chłopakowi życie, dając moją książkę Nie jesteś skazany. To też pewnie będzie w jakimś odcinku o, nie wiem, może samobójstwach. Wiecie, no, oni walczą. Tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o kapelanów. I tu nie chcę jakby ich krytykować, nie chcę na nich najeżdżać. Mają naprawdę ciężki kawałek swojego pola do przepracowania. Pewnie też pracują jeszcze na plebanii, ale naprawdę jak rozpiszesz, zaplanujesz, to jesteś w stanie to udźwignąć. Trzymajcie się, bardzo Wam dziękuję. Zachęcam Was też w tych opowieściach do, z OPOWIEŚCI ZZA krat do tego, żebyście jedną dziesiątkę różańca do Boga Ojca, do Boga Ojca odmówili właśnie w intencji ludzi w niebieskich mundurach, czyli funkcjonariuszy, i ludzi w zielonych albo czerwonych mundurkach, czyli skazanych. Trzymajcie się.